Nowe wyzwania, Dolny Śląsk infrastrukturalnym sercem Polski. Taki tytuł dzisiejszego kongresu.
W czwartek 14 listopada we Wrocławiu odbyła się 11. edycja Dolnośląskiego Kongresu Samorządowego. Wydarzenie organizowane już tradycyjnie przez Samorząd Województwa Dolnośląskiego zgromadziło ponad pół tysiąca uczestników, a w tym roku szczególną uwagę poświęcono skutkom powodzi na Dolnym Śląsku. Oprócz tego dyskutowano też o infrastrukturze, roli kobiet w samorządzie, a także sporcie w naszym regionie.
Tytuł kongresu Nowe wyzwania, Dolny Śląsk infrastrukturalnym sercem Polski. Za nami panel o powodzi, też infrastruktura dotycząca większości samorządów na Dolnym Śląsku. Rekordowa ilość uczestników, ponad 500 osób. Większość oczywiście z sektora samorządowego. Według mnie ten kongres ma naprawdę bardzo duże zadanie i pełni bardzo ważną rolę. Z jednej strony moim marzeniem jest, żeby wyznaczał trendy rozwojowe dla Dolnego Śląska, wskazywał też przez samorządowców oczekiwania, chociaż my je doskonale rozumiemy, i żebyśmy później wspólnie mogli nad tymi trendami pracować.
Tutaj chyba większość wójtów, burmistrzów, prezydentów, marszałek, wojewoda, służby mundurowe biorą udział, więc to jest miejsce do tej dyskusji, rozmowy na temat roli samorządu w dzisiejszych czasach.
Ja się bardzo cieszę, że jest takie miejsce i taka przestrzeń, gdzie my, samorządowcy, możemy wymieniać się swoimi doświadczeniami, uwagami, poglądami, gdzie możemy się spotkać. Na co dzień jest dużo pracy i trudno o taką przestrzeń, więc my zawsze chętnie przybywamy na ten kongres, bo poruszamy tutaj bardzo wiele ważnych dla samorządu spraw, tak jak chociażby dzisiaj powódź, a w zasadzie co po powodzi.
Z ogromną przyjemnością przyjechałem na kolejny kongres. Przyjeżdżam na te kongresy już praktycznie od początku, od kiedy się pojawiły, bo to też jest okazja do rozmowy z samorządowcami, do wymiany poglądów i otrzymania tej wiedzy też również z pierwszej ręki. Właśnie w tym momencie słuchamy informacji przekazywanych przez pana marszałka na temat procedur, na temat tego, w jaki sposób starać się o środki pozwalające nam uporać się ze skutkami podtopień i powodzi. To są bardzo istotne dla nas informacje, które możemy już dzisiaj otrzymać i wcielać tak naprawdę w życie w samorządach. Też możemy przekazać swoje punkty widzenia, swoje spostrzeżenia. Jeśli chodzi o walkę ze skutkami powodzi, no nikt nie był przygotowany na takie sytuacje, że trzeba będzie odbudowywać drogi. Procedury przetargowe, procedury budowlane, one są niezmienne od lat. Musimy przygotować dokumentację, musimy się przygotować z pozwoleniem budowlanym. To wszystko trwa, więc przekazujemy te informacje, przekazujemy i administracji rządowej, i Samorządowi województwa dolnośląskiego. Z czym musimy się uporać my na dole, burmistrzowie, wójtowie tych małych gmin.
Mam taką doskonałą okazję, żeby zasygnalizować problemy gminy wiejskiej Kłodzko, bo spotykam się tutaj z samorządowcami na poziomie Urzędu Marszałkowskiego, z pracownikami Urzędu Wojewódzkiego, z rządzącymi, z posłami, z senatorami, z kolegami samorządowcami, więc mogę tutaj zaapelować o wsparcie i pomoc, jeżeli chodzi o gminę wiejską. Dużo się w mediach mówiło o Lądku, o Stroniu, o Kłodzku, a nie mówiono o gminie wiejskiej, która ma 35 miejscowości. 6 miejscowości zostało częściowo zalanych, a 3 totalnie, w 80% Krosnowice, Ołżowice i Żelazno.
To czas właśnie teraz na odbudowę i właściwe dysponowanie i kierowanie środków do naszego regionu, które pozwolą nam uporać się z problemami, z którymi zetknęliśmy się we wrześniu i stykamy się dzisiaj.
To jest już 11. kongres samorządowy. O tyle szczególny, że jesteśmy pół roku po wyborach samorządowych, więc część samorządowców jest po raz pierwszy, ale przede wszystkim dyskutujemy o ważnych tematach, które się wydarzyły w ostatnim czasie, czyli pierwszy, najważniejszy temat, który teraz jest dyskutowany pod przewodnictwem pana marszałka Pawła Gancarza, to jest temat powodzi i co po powodzi. Później będziemy mieli panele związane z infrastrukturą, z kobietami w polityce i ten panel, który jest mi szczególnie bliski, czyli sport w regionie, jest ważnym elementem życia człowieka, Dolnoślązaka, ale też chcemy rozmawiać z samorządowcami o programie, który już realizujemy. Jesteśmy po roku realizacji, czyli poprawa bazy sportowej na Dolnym Śląsku. Chcemy go realizować w przyszłych latach, chcemy go łączyć ze środkami z Ministerstwa Sportu, dlatego też dyskusja dzisiaj w obecności pana ministra Piotra Borysa. Chcemy rozbudowywać bazę sportową, ale chcemy też mieć ludzi, którzy będą kształcić na tej nowo wybudowanej bazie sportowej. Dlatego też podpisaliśmy porozumienie z AWF-em i chcemy, żeby AWF szkolił dobrych trenerów, między innymi z tych dyscyplin sportowych, które są olimpijskie i te, które są historycznie, tradycyjnie dolnośląskie.
Z racji tej, że Dzierżoniów, no myślę, jest jednym z takich wiodących miast, jeżeli chodzi o inwestycje związane z infrastrukturą sportową. Z tego tytułu zostałem zaproszony i oczywiście z przyjemnością wyraziłem zgodę, żeby być panelistą, brać udział w tym panelu dotyczącym sportu, a szczególnie inwestycje w infrastrukturę sportową. Ja oczywiście też mam pakiet swoich pytań, problemów czy tematów, które będę chciał poruszyć tutaj z panem wojewodą, z panem marszałkiem, ale też z panem ministrem, wiceministrem sportu Piotrem Borysem, bo też wchodzimy w taki etap kolejnej inwestycji sportowej, budowę nowej sali gimnastycznej przy Dziewiątce, czyli ten program Olimpia, i chciałem kilka rzeczy Ministrowi przekazać, gdzie są słabe punkty tego programu, gdzie należałoby coś poprawić, ale też zapytać, jak mamy realizować to zadanie, żeby ono było szybko, sprawnie i tanio wykonane.
Staraliśmy się jako organizatorzy, żeby panele były różnorodne, jeżeli chodzi o ekspertów, ale też żeby reprezentowały małe gminy, duże miasta, żeby był poziom rządowy, ale żeby też był ten poziom samorządowy. Myślę, że patrząc na pierwszy panel, to się udało. Podejrzewam, że w kolejnym będzie podobnie. Chodzi o to, żeby faktycznie każdy był reprezentowany, ale też żeby był ten głos z każdego obszaru był przedstawiany.
I teraz trwa panel dotyczący infrastruktury tak naprawdę, więc to problem odwieczny, zawsze ważny, bardzo drogi. My jako Nowa Ruda borykamy się z różnymi innymi problemami infrastrukturalnymi. Powiem tutaj przede wszystkim choćby o jakości powietrza i o tak naprawdę potrzebie również znowu środków, ogromnych środków tak naprawdę, żeby mieszkańcy w naszym regionie, mieszkańcy Nowej Rudy, całego regionu mogli tak naprawdę wywiązać się z zapisów uchwały antysmogowej, która obowiązuje na terenie Dolnego Śląska i byli do tego przygotowani i finansowo, i organizacyjnie, i mogli dokonać wymiany źródeł ciepła, które są przyczyną złej jakości powietrza. Więc tematów tutaj jest bardzo dużo. Będzie również infrastruktura sportowa, turystyczna, to to, co jest wizytówką naszego regionu i rozwijanie infrastruktury komunikacyjnej tak naprawdę daje nam możliwości rozwoju.
My w powiecie dzierżoniowskim borykamy się z bardzo dużym wyzwaniem. Od wielu lat wzięliśmy na swoje barki odpowiedzialność za zorganizowanie transportu powiatowego, który funkcjonuje całkiem nieźle, ale kosztuje straszne pieniądze i na pewno mój apel do rządzących jest zawsze taki, żeby wspierać te dobre inicjatywy, żeby one po prostu nie umarły, bo one mają szansę z uwagi na brak finansowania zewnętrznego po prostu przestać istnieć, a stanowią bardzo dużą, bardzo dużą wartość, a my coraz mniej jako samorządy radzimy sobie z utrzymaniem tego transportu. Natomiast jeśli chodzi o kobiety w samorządzie, oczywiście zawsze będę wspierać. Kobiety są przebojowe, bardzo pracowite, bardzo kreatywne i dzięki temu naprawdę w tym samorządzie dzieje się dobrze. Także trzymam kciuki za wszystkie te osoby, które w przyszłości, te kobiety, które w przyszłości odważą się zmierzyć właśnie z tym wyzwaniem działalności, pracy w samorządzie.
No jak najbardziej jestem za tym, żeby były pokazywane tutaj lokalne problemy samorządów w związku z danymi sytuacjami, które miały miejsce. Mieliśmy pandemię, mieliśmy wojnę na poprzednich kongresach, teraz mamy powódź, no i też Dobrze by było, żeby o tym rozmawiać i sygnalizować problemy.
Każdy ma swoje problemy, wiemy, mamy swoje problemy wojewódzkie, gminy mają swoje, starostowie mają problemy swoje. Każdy jest ważny oczywiście, bo on dotyczy naszych mieszkańców. Nie wszystkim problemom jesteśmy w stanie zaradzić, ale ważne, żebyśmy budowali system, wspólny system, który będzie jak najlepiej, jak najefektywniej te problemy rozwiązywał. Taki cel podszyty jeszcze tego naszego kongresu. Pierwszy kongres po wyborach samorządowych, wielu nowych wójtów, burmistrzów. Dla nich to jest pierwszy kontakt z kolegami, koleżankami z innych obszarów województwa dolnośląskiego. I tu jest ta przestrzeń do wymiany pomysłów, doświadczeń w ramach powiatów, w ramach województwa, gminy kontra powiaty. Po to, żeby ci wójtowie, burmistrzowie, którzy przyjechali tutaj dzisiaj, wracali z jakimś nowym pomysłem, z jakąś nową ścieżką rozwiązania swojego problemu. I to jest ta taka niepisana, niematerialna wartość dzisiejszego wydarzenia. Ja dziękuję bardzo serdecznie panu posłowi, że tak czujnie nad tą ustawą.